Jesteśmy na drugiej, o tam patelnia z kubotką. O, tutaj ten kołchoz trzeba cały pozabierać. Te worki, nie worki, siewnik by się przydało też umyć, schować. Może dzisiaj, może nie, nie wiem. O, proszę bardzo, zielony stoi, odpoczywa na razie. Nie jego czas. Się zaczną żniwa, to będzie wtedy zielony jeździł. O, tu, o, proszę bardzo. New Holland z mamutem. Trzeba to wszystko, kurde, nie wiem. Zaraz pójdę zielonego, może stąd wyprowadzę. Trzeba to wszystko ogarnąć, pozamiatać. Worki, nie worki, o, zbiornik Swenda. Tutaj jest ten. Mauser jakiś, kurde, jakieś inne stoliki, nie stoliki, te meble do wyjebania. Wszystko stąd trzeba wypierdalać. I tyle. Suszarnie już puste, ostatnio walczyliśmy, kurde. O, nawet przewody jeszcze zostały. Przewody jeszcze zostały. Walczyliśmy wysypać, bo jeszcze kukurydza była wysuszona w nich, kurde. Tam dwie Niemki jakieś, nie wiem, może 16 ton. Trzeba było wysypać. No to też, kurde, będzie jazda i dym. To wszystko trzeba stąd pozabierać. Te całe pyłki, nie pyłki pozamiatać. No i tak to się, o. To proszę bardzo, kurwa. Będzie akcja wylewka robiona. Dotąd będzie. Tam o, aż pod budynek. I do końca wiaty najprawdopodobniej, z tego co mi wiadomo. No. Także idziemy działać.
Chodził!
Idź zielonym wyjedź.
Kto ci dał takie wyzwolenie?
Zielonym New Hollanda byś zabrał. Bo tam trzeba wiatę posprzątać, nie?
Ale ładny.
No bo tam jęczmień będziemy sypać.
Aha. O.
Aha.
Bank dzwoni, kredyt.
Chłopy! No i co?
O, siema.
Odpinać! No, dobrze kombinujesz.
Tego.
Tutaj trzeba ten śrubokręt. Śrubokręt? To co? Kurwa. O, dobra, dawaj w dół.
Kaskaderka, kurwa.
Tak.
Ej!
Jadź ty stąd. Tu headery o stąd, kurde już. Zaraz, jutro będzie wyciągany.
Bo ja nie...
Ej.
Ja zjebałem.
Kurwa.
Nie na to się... Znaczy ja zablokowałem, ale nie tak jak trzeba. Podejdź, trzeba poprawić.
Trzeba podłożyć coś.
Nie, bo ja dałem za wysoko, tu powinienem dać, wiesz?
Ja pierdolę.
No? Czy ja mam?
Ja.
Siaja jaja, twoja stara ma jaja, ty.
Ja tu na dół więcej, kurwa, siły nie masz w nogach.
Ty, bo czekaj, tu... Kurwa. Ja pierdolę ZPH, Zakład Pracy Chronionej, kurwa.
Ty, ale muska coś dobrze zrobił.
Ty, już jest dobrze.
Ale nie przełożę!
Kurwa.
Ja pierdolę, pracuj z durniami. Ej, no kurwa, patrz.
Trochę siły nie masz w nogach.
Zajedź, kurwa, lepiej! Ej! No.
Dawaj teraz, maszyna gwizda, tylko operator to pizda.
Czekaj, muszę dać do przodu.
No.
Chuja nie do przodu, stój!
Jeszcze troszkę.
Ja pierdolę. Dobrze, że to się nagrywa, ludzie będą widzieć, z jakimi ja kurwa robię pajacami.
Daj tego.
Dobra, Przekładaj.
No, kurwa, tam
Dobra, ty tam kurwa wiesz.
ale dobra, ja się nie...
Dobra, na dół. Misja opanowana.
Teraz to ta. Kurwa, siewnik by pojechał i byś miał.
O. Jakiś siewnik by pojechał, to mnie już by to nie było.
Lepiej pojechał tu.
Uciekaj!
Na wieczne wakacje, kurwa.
Ta. Chodź, mały, chodź. Jebnoj.
Teraz będzie perspektywa Pringlesa. Jebo to jebo, do góry nie poleci, nie? O, łopatę rozjadę, wbił tu skurwisynu łopatę. Jebany karakaństwo. Trzeba porządki robić, bo to żniwa tuż tuż. A tak na ostatnią chwilę halę zostawić, to tak też kurde niedobrze, bo później zapiernicz i transporty i ogarnianie hali, a bez sensu. A tak wolne moce przerobowe, dzisiaj już raczej nic nie będziemy robić. Oprócz, nie wiem, oprócz tej, jak to się nazywa, posprzątanie wiaty, może jeszcze ten jak to się nazywa, header się ogarnia, ale w to wątpię, aczkolwiek nic nigdy nie jest powiedziane, że nie. Trzeba powoli, bo się rozpierdoli.
No, także komba już cały ogarnięty, na cito tak naprawdę. Został tylko nam header dozbroić, który jest tam. Koło, widać nawet dyszel. Stoi koło, jak to się nazywa, siewnika Horscha. Zostało nam tylko co, stóg do rzepaku zdjąć, dzioby pozakładać, podbieraki pozakładać i będzie jazda. Oporowo, całodobowo. No, także idę durnio pomogę. O, ja nie wiem, nie no, przejdę, jeszcze taki masywny chłopak ze mnie nie jest.
No to że twoja. Kurwa.
O, Cameron jak nosi pięknie, kurwa.
Kamerun. Ekwador, to niech będzie Ekwador, kurwa. A co takie ksywy są tak nastawieni? Ja jestem o Kamerun i się cieszę, kurwa.
No ja też, co?
A małe to Pringles.
No i co? Pringlesy są dobre. Heniek, poczekaj, na rwańcu, najpierw...
Dobra, wyciągamy. Pierwszy twarz, kurwa, jak nie wiem.
<laughs> No, dawaj, Kamerun. O, jebło!
Chuj z kierownicą.
<laughs> Jebło!
Dawaj Pringles.
Powoli, powoli, bo się...
Wykolei. Dawaj ją stawiamy na tak o, bo kurwa miejsca nie będzie.
Do pionu?
No a jak?
No to trzeba cofnąć trochę. No dawaj, do góry.
Ała, kurwa, dawaj pomóż. Kurwa i chuj. Dobra, opychaj ją tam, oj chuj, niech leży.
O, jak piękna konstrukcja, czekaj. Kurwa, jego mać zajebana. O, bierz, bierz <laughs> Ekwador.
Dawaj Ekwador.
Ja, to koniec ery Nygusów, został Ekwador, Pringles i Kamerun. A Kevin to co, jak on się nie Lebioda, tylko ten, jak on był?
To Bołek.
A to Bołek pospolity.
To Bołek, bo...
Aj chuj.
I też otwieramy.
Szyba jebła.
Kurwa! Mówiłem!
Chuj tam. Będzie dobrze.
A Kuba, że jest tą parówą, to będzie Paragwaj.
No nie, to będzie Lebioda.
Kurwa jebło.
Przypierdol. Dobra.
Dobra, wyłącz.
Jazding.
A nie, w sumie ten zbiornik do wyjebania ma iść. Co?
Nic. Wyłącz na razie, bo ile tam zostało minut?
Nie wiem.
Kurwa. A ten kurz się wydmucha, kurwa. Ty, mały.
Chuja będę dmuchał, jebniesz jednym zestawem i chuja będzie widać.
Ale mówię, że bo przecież jutro i tak tu nawieje trochę, to dmuchawę się weźmie i samą dmuchawą to ten kurz wyleci przecież, nie? Kurwa, Troski, ty jesteś mądry. No i w takim aspekcie czekamy na ładowarkę. Widać gołym okiem, kurwa, różnicę pracy Pringlesa. Nie Pringles? <laughs> Jutro idziemy kosić.
Pióro w ruch?
Co?
Pióro w ruch?
No to o, stoi.
Dobra.
Nie, tam to jest moje. Od tego się no to zamiatasz, kurwa, fajnie, ja się patrzę, kurwa.
Nagle to po finezji i wieloletni staż miotu.
No to chodź, dawaj, pokaż, co tu się dzieje. Weź ci się rozbiegnij w ścianę jedni.
Ty błota kurwa zbieram.
Tak, błoto.
Nie, kurde. Co tam, Kamerun?
Finezja, starszy operator miotły.
Uśmiechnij się.
Dobrze.
Co będziemy robić?
Header.
Stoi tam maleńka. Z maleńkim, nie?
A jak?
Co wam powiem?
Bomba nieładnie.
O, tak elegancko. No funkielnówka na nagraniu, patrz to.
No ja, nowy nabytek.
Co wam powiem, to wam powiem, ale... Przyjechała ładowarki z melasy, kurwa. Jaka to melasa jest? Ta, odpad z tych, nie?
Tak.
O, jak to się nazywa? Jak wasza kupa idzie do filtrowania. <laughs> O, zaczyszczalnie odpad. Tak niesamowicie nieziemsko kurwi od niej. Nie wiem, zbezcześcili mój sprzęt. O, patrzcie jak Kamerun.
Kamerę.
Kamerun smaruje.
Tą drabinę tak postawił.
Żeby się nie zatarło. Bardzo dobrze jest postawiona, o co chodzi.
No tak, że tutaj to ja nie mogę, nic tam nie widzę.
Zakładamy osłony. Zakładamy osłony. Tam już szesnastka stoi. Tam już...
Pokaż tam tamtą stronę.
Tam jest za tymi. Tam będzie stał stuk. Tam w oddali koło Bednara. O. Elegancko z drugiej strony też zakładane już są klapy.
Tam.